Kto słucha mego słowa i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie będzie sądzony, bo już przeszedł ze śmierci do życia. Ewangelia według Jana, piąty rozdział, dwudziesty czwarty werset. Pięć pytań. W czasie podróży pociągiem, po zajęciu miejsca w zatłoczonym wagonie, obok mnie usiadł rzymskokatolicki ksiądz. Nie minęło wiele czasu, gdy zauważył Biblię i zapytał mnie, czy jestem biznesmenem. Nie, odpowiedziałem, głoszę kazania. Gdzie? Gdziekolwiek Pan otworzy drzwi, odpowiedziałem. Czy wierzysz, że istnieje niebo? Tak, powiedziałem. Czy wierzysz, że jest piekło? Tak, odpowiedziałem. Czy wierzysz, że istnieje czyściec? Nie, nie wierzę, odpowiedziałem. Powiedziałem, zadałeś mi trzy pytania. Ja chciałbym zadać ci dwa. Moje pierwsze jest takie. Czy Biblia rzymskokatolicka jest Słowem Bożym? Tak, odpowiedział. Cóż, moje następne pytanie jest tylko takie. Czy czyściec jest sądem Bożym za moje grzechy? Tak, odpowiedział. Odpowiedziałem, że Biblia rzymskokatolicka mówi w Ewangelii Jana, piąty rozdział, dwudziesty czwarty werset. Kto słucha mego słowa i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie będzie sądzony, bo już przeszedł ze śmierci do życia. I dopowiedziałem, dlatego na podstawie twojego własnego oświadczenia, że rzymskokatolicka Biblia jest Słowem Bożym i że czyściec jest sądem za moje grzechy, mam zapewnienie, że ja nigdy tam nie pójdę. Uszczęśliwiło mnie to tak bardzo, że staram się, aby inni to wiedzieli. Połóż swoją ufność w Słowie Bożym, dopowiedziałem, a spotkamy się z Chrystusem w chwale. Ty również możesz uwierzyć w cenne Słowo Boże i wiedzieć przez wiarę, że nie ma dla ciebie sądu, chociaż wszyscy zgrzeszyliśmy i zasługujemy na Boży sąd. Bóg w miłości znalazł sposób błogosławieństwa dla zagubionych grzeszników, gdyż nasz werset mówi, że posłał swojego Syna. Posłał go, aby poniósł nasze grzechy na krzyżu.
Dodatkowo zacytuję z rzymskokatolickiej Biblii Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia osiem. Chrystus raz jeden został złożony w ofierze dla zgładzenia grzechów wielu ludzi. Tak, On wycierpiał cały wyrok za wszystkich, którzy wierzą w Jezusa, a teraz Bóg daje życie wieczne jako wolny dar wszystkim, którzy w Niego wierzą. Kto słucha mego słowa i wierzy w tego, który mnie posłał, ma życie wieczne i nie będzie sądzony, bo już przeszedł ze śmierci do życia. Ewangelia według Jana pięć dwadzieścia cztery.